Witam wszystkich na moim kanale. Dziś na przykładzie Insignii pokażę Wam, który sposób czyszczenia filtra D P F okazał się najbardziej skuteczny w moim wypadku. Pierwszy sposób to wymuszone czyszczenie za pomocą programu diagnostycznego przez port O B D. Drugi za pomocą środka do czyszczenia filtrów i trzeci, hmm, zostawię to sobie na koniec filmiku. Insignia miała problem z wyczyszczeniem filtra. Uruchamiała czyszczenie prawie codziennie. Nie robię aż tak krótkich dystansów, bo około trzydzieści kilometrów w jedną stronę, z czego większa część to droga ekspresowa. Postanowiłem zatem użyć programu diagnostycznego do wyczyszczenia filtra D P F. I tak przed czyszczeniem zrobiłem pomiar zanieczyszczeń w filtrze. Wyszło pięćdziesiąt dziewięć procent. Niby niedużo, ale lepszego wyniku Insignia nie mogła osiągnąć. Po wykonaniu czyszczenia wynik się pogorszył i wyniósł sześćdziesiąt procent, a więc czyszczenie nie dało rezultatów. Niezrażony sytuacją postanowiłem użyć chemii i przeprowadzić próbę na środku D P F Cleaner firmy K dwa. No to zaczynamy czyszczenie chemią. Należy ten oto wężyk wprowadzić do filtra i zaaplikować cały środek. W tym celu należy wykręcić czujnik o w tym miejscu. Aby go odkręcić, trzeba użyć takiego klucza do sond lambda. Jest to klucz długi, są też krótkie, ale w wypadku Insignii się nie sprawdzą. Zmierzyłem również pomiar zanieczyszczeń przed samym czyszczeniem. Wynosił sześćdziesiąt trzy procent. Czyszczenie wykonałem zgodnie z zaleceniami producenta środka. Wynik pomiaru po czyszczeniu sześćdziesiąt pięć procent, więc znowu gorzej niż było. Pomyślałem sobie, że muszę oddać filtr do regeneracji, gdyż już nie da się go wyczyścić samemu, ani Insignia tego nie zrobi. Ale to też sporo kosztuje. Wpadł mi do głowy jeszcze jeden pomysł. Muszę pojechać Insignią w długą trasę. To był dobry moment, aby odwiedzić rodzinę w Niemczech. Wybrałem się więc w ponad tysiąc pięćset kilometrową podróż. Po powrocie dokonałem pomiaru i zobaczcie sami, jaki wynik. Tak, dwadzieścia procent. Pomiar robiony jakiś czas po czyszczeniu w trasie, więc może wynik jest nawet lepszy. Długa trasa uratowała mój filtr. Może te wcześniejsze środki, które zastosowałem, też wpłynęły na ten wynik. Podsumowanie? Jak masz podobny problem z filtrem D P F, to może zamiast lecieć na wczasy samolotem, warto gdzieś się wybrać samochodem. A twój filtr D P F będzie ci wdzięczny. Może mogłem Wam trochę pomóc. Jak macie jakieś pytania, zadajcie w komentarzach. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnych filmikach.